Jest, zabrał słoń. Siema słoniu.
Siema, słoniu.
Siema nosorożcu.
Siema.
Nosorożcu.
Otwieraj mordę. Bonus, otwieraj ryj.
Daj na co? Kurwa.
Nie, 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 tu ruch palcem pokazuje. Na dole.
A, a bo mnie jest dwóch. A wróg.
No.
On dwóch, mi się mieszało, bo jest, było podwójnie.
To jest. Ale nigdy już w życiu nie wezmę L S D po czymś takim.
Ale to już jest, tak się w oczach mieni.
No. Kurwa, jakbym wiedział, to bym kwacha zajebał przed.
Ja za nic nie daję.
<laughs>
Idę siku.
Dobra, jadę.
Teraz żem tobie kurwa nie zamknął.
<laughs>
Puchar jest nasz. Sialalalalala. Mam ze skikami pochodził? Chyba idę sobie pożyczyć.
No.
<laughs> Nakupowałeś kurwa tych durnot, a teraz musimy to kurwa wszystko <laughs> robić.
Mam żółty.
<laughs> Jeszcze raz kurwa byś rozpieszczał dziecko. W łeb dostaniesz.
Tak, następnym razem jej kupię pastę rybną.
To rozwodno. Niech się uczy kurwa gotować, prać, sprzątać, a nie kurwa i rozpieszczać dziecko.
Sorry, następnym, następnym razem jej kupię samochód. Już już się nauczyła jeździć.
No i kurwa prawidłowo. Będzie nas wozić na imprezy.
Że mnie... <laughs> O, ośmiolatka, dobra, najebanych stary będzie wozić.
Na owocowe czwartki, do klubu. <laughs>
<laughs>
Czyli ja nic nie muszę robić. A też mi się wyświetlały te same strzałki.
O, zwalimy z procy. Minimajka dawaj.
<laughs> Aleśmy ku... Jeszcze za urodziny są.
Dobra, pierdol się. Szóstka? Malutka jakaś.
Kutasa bym tu wsadził.
Pal! Ah! O!
No ale złe, ale teraz chyba nas złapią.
<laughs>
On to ma dopiero Starlinka na głowie.
Globus cały.
Orientował się z
O!
A masz supermoce jakieś.
Mam super moce. A, i ty masz ognisty mecz. Miecz. No zajebiście.
Ja mam woja na sto piętnastym.
<laughs> A!
<laughs> Zamknij pizdę.
O. Hello, bye. Niszczymy jej zabawki.
Na wróg, no kupowałeś taki gówien.
A ty żeś w ruch nic nie kupił, tak? Tylko ja.
Ja oszczędzam pieniądze.
Widać, kurwa.
Przynajmniej Mustanga mamy. trzy dwa EcoBoost, ale mamy.
<laughs> Fioletowy.
<laughs> Kurwa, weź go złap, jak on będzie chodził. Zastrzel go. Nie chce mi się.
<laughs> Dobra, wyjmuj.
<laughs> Pierdol mu łeb, póki leży. <laughs>
Co ty kurwa? Kurwa i pierdolot.
Siedź, wróga, cicho!
<laughs> Proszę prosić. Rycz.
Tak to beksa na wszędzie ryczy, teraz nie będzie. Ja cię na wróg naprawię. <laughs> Zakaz ruch na tydzień, nic.
<laughs>
Trzeba przygotować pusty pokój, chleb i woda.
Kajdanki i wiadro.
Wiatr.
<laughs>
Słoik pusty.
Dobra, dawaj ten rozwód, kurwa. Nie wytrzymam z tobą.
Hey, wake up.
Dobrze, mamy rozdzielność majątkową.
<laughs>